Cześć, jestem Aga Konopka, jestem tancerką i choreografem i w tym kursie reprezentuję środowisko artystyczne. Przez długi czas byłam tancerką, która mało zarabiała, pracowała zawsze na zlecenia, która nie miała swojej firmy. I trzy lata temu przeprowadziłam się do Warszawy, do miasta, które mnie zawsze przerażało i nie chciałam nigdy w nim mieszkać. I otworzyłam własną firmę, bo uznałam, że nie ma innego wyjścia, trzeba wziąć sprawę w swoje ręce. I stworzyłam dla siebie zawód. Stałam się pierwszym w Polsce reżyserem ruchu. Pracu- zaczęłam pracować w całkowicie nowym środowisku, bo musiałam zmienić środowisko z tanecznego, undergroundowego, które polega na jeżdżeniu na zawody i, yy, i uczeniu tańca. I przekwalifikowałam się, znalazłam się w środowisku modowym, gdzie tak naprawdę masz jedną szansę, środowisko, które nie wybacza, które na początku wydawało mi się niezbyt przyjazne. I stworzyłam dla siebie totalnie coś nowego, co pokazało, że ze starą wiedzą z innej dziedziny można zrobić coś totalnie nowego w nowej dziedzinie. Na tym dla mnie polega kreatywność, na łączeniu różnych środowisk i różnych dziedzin. I okazało się, że to otworzyło oczy i drzwi innym osobom, tancerzom, choreografom. I co zauważyłam? Bardzo dużym problemem u nas w środowisku artystycznym jest to, że my zawsze pragniemy pracować zgodnie ze swoimi wartościami i pasjami, a jednocześnie, um, bo powiem na moim przykładzie, ja już nie miałam zgody na to, żeby zarabiać mało. I teraz jak to zrobić? I ten kurs, w tym kursie pokażemy Ci, jak walczyć o swoje pieniądze, jak kształtować swoją ścieżkę kariery tak, żeby ona była zgodna z Twoimi talentami, z Twoimi wartościami, z tym, co Ci idzie szybko, łatwo. Powiemy Ci, pokażemy, że nie musisz robić tego, co wydaje Ci się, że wszyscy robią i jak powinno się robić. Co jeszcze? Pokażę Ci krok po kroku, jak właściwie przeżyć swoje emocje, które w naszej pracy są bardzo ważne i dzięki kontakt, kontaktowi ze swoimi emocjami jesteś w stanie wypracować sobie taką drogę i takie środowisko pracy, które będzie Ci wspierało.
Mhm.
I tego Ci życzę i sobie tego życzyłam i do tego, e, dlatego zainicjowałam razem z dziewczynami ten kurs, żeby Tobie, mi, nam było lepiej i żebyśmy tworzyli piękne rzeczy.